W walce bronią białą częścią ciała najczęściej narażoną na urazy są zwykle ręce, dlatego też zawsze starano się je jakoś chronić, czy to przy pomocy jelca, rozbudowywania go w kosz, czy też na przykład rękawicami. Ich wczesna forma wykształciła się w wieku dwunastym jako takie przedłużenie rękawa kolczugi, zwykle, choć też nie zawsze, nie mające nawet rozdzielonych palców, a jedynie dodatkową kieszonkę na kciuk. Dalej nastąpiła jej długa ewolucja przez rękawice skórzane, kolcze, wzmacniane metalowymi płytkami, aż na przełomie wieku czternastego i piętnastego wraz z rozwojem płatnerstwa kształtować zaczyna się typowa rękawica rycerska. Chroniła ona dłoń oraz część przedramienia, wykonywana była najczęściej poprzez nitowanie ze sobą metalowych płytek, skórzanego podkładu i przybierała różne kształty, czy to rękawic wielopalczastych jak te, czy też jednopalczastych, nazywanych też mitynkami, mających jedną płytę chroniącą wszystkie palce.